W tym momencie w naszej aplikacji mamy nazwę użytkownika, która jest pustym stringiem. I teraz w tym odcinku dodamy walidację do naszego API, aby uniemożliwić dodawanie nazwy użytkownika, która jest pustym stringiem, i password, który jest też pustym stringiem. Czyli dodamy teraz walidację i przejdźmy do naszego kodu. Jesteśmy w naszym kodzie i walidację dodamy do naszego DTO, gdzie przechowujemy dane odnośnie rejestracji użytkownika, czyli user for register DTO. No i tutaj dodamy walidację i określimy, że nasze pole username i password jest wymagane. I dodajemy atrybut required. I teraz musimy dodać namespace, System Component Model Data Annotations, required i również required dajemy tutaj do password. No i to nam da walidację, że nasze pole jest wymagane. No ale będziemy mieć komunikaty w języku angielskim i może nie takich komunikatów będziemy oczekiwać. To dodamy sobie tutaj, że ustawimy nasz własny message, jaki ma być dodawany. I teraz tutaj dodamy sobie error message i ustawimy, że my chcemy komunikat, żeby był wyświetlany wtedy nazwa użytkownika jest wymagana. Jest wymagana. I tutaj do password również sobie dodamy. I tutaj dodamy sobie komunikat hasło jest wymagane. Hasło jest wymagane. Dobrze. I możemy dodawać inne również atrybuty walidacyjne. Dodamy sobie jeszcze jeden atrybut do hasła i tutaj określimy sobie długość hasła. I to będzie string length i tutaj określimy, że maximum length, czyli maksymalna długość hasła, że to ma być 12 znaków. I określimy również minimalną długość hasła. Określimy, że to będzie powiedzmy 6 znaków. I również damy komunikat error message. Ustawimy error message i tutaj ustawimy error message równa się, że hasło musi się składać od 4 do 8 znaków. Hasło Znaków. I w ten sposób. I teraz zapiszemy. No i mamy teraz na naszym DTO dodaną walidację, że ma być wyświetlany komunikat, jeśli jest niewprowadzona nazwa użytkownika, że nazwa użytkownika jest wymagana i tak samo z hasłem. No i hasło ma być jeszcze walidowane, że musi się mieścić między 6 a 12 znakami. Dobrze, to teraz jak mamy dodaną walidację, to sprawdźmy tą walidację i przejdźmy do Postmana. Ale zanim przejdziemy do Postmana, no to musimy uruchomić nasze API. Czyli przechodzimy do katalogu portal randkowy API i uruchamiamy .NET Run i uruchomimy sobie z watchem, bo będziemy tu wprowadzać jeszcze zmiany, a nie chcemy cały czas restartować serwera. Uruchamiamy z watchem. Nasze web API zostało uruchomione. Możemy teraz przejść do Postmana i przetestować naszą walidację naszego API. Czyli wysyłamy teraz, znowu próbujemy zarejestrować użytkownika, który nie wprowadził nazwy, czyli jest pusty ciąg i password również jest pusty. No i wysyłamy. Robimy send. No i co nam zostało zwrócone? Został nam zwrócony bad request i komunikaty walidacyjne. Błędy. Mamy tutaj błędy. Password, hasło jest wymagane, hasło musi się składać z 4 do 8 znaków, username, nazwa użytkownika jest wymagana. Czyli można powiedzieć, że nasza walidacja działa. Wróćmy do naszego kodu i tutaj mamy nasz kontroler. I dostajemy bad request dlatego, bo mamy tutaj atrybut, że to jest API controller w tym miejscu. Zakomentujmy ten atrybut API controller i wróćmy do Postmana jeszcze raz. Teraz już nie korzystamy z atrybutu API controller, to już nie jest API controller, tylko to już jest zwykły MVC controller. I teraz jak wyślemy żądanie send, również bez nazwy użytkownika i bez hasła, to widzimy, w tym momencie dostajemy status 500 internal server error, czyli dostajemy jakiś wewnętrzny błąd serwera. Jak sobie tutaj przejdziemy na preview, podgląd, to tutaj widzimy, że mamy exception i null reference exception dokładnie i obiekt nie jest ustawiony na instancję obiektu. I tu mamy informację, że jest to auth controller linia 22. I tutaj widzimy, to jest w tej linii, gdzie próbujemy zmienić nazwę użytkownika na małe litery, to tu dostajemy błąd, bo ta nazwa użytkownika, która jest przekazywana, jest nullem.
Dobrze, to wróćmy sobie do kodu. I tutaj teraz, jak rozwiniemy w terminalu, to tutaj również dostajemy ten sam komunikat file. I tutaj mamy exception. Dostajemy exception system null reference exception, object reference not set na instance, czyli obiekt nie jest ustawiony na instancję obiektu. No i tutaj mamy, że to jest auth controller, linia 22. Dokładnie te same informacje. Linia 22, no to jest tutaj, gdzie te imię próbujemy zmienić na małe litery, a skoro dostajemy null, no to jak null dostajemy, to nie możemy tego zrobić. Możemy sobie nawet uruchomić debugger. Tutaj damy sobie breakpoint i teraz tutaj uruchomimy debugger. Podłączamy się do portal randkowy, do tego procesu i teraz jest podłączany nasz debugger. I teraz wyślemy jeszcze raz to żądanie z pustym imieniem i z pustym hasłem. Nasz debugger wyłapał breakpoint i teraz widzimy, jak sobie zobaczymy register user for register DTO, tutaj są nule, a nie puste stringi. No a null, a pusty string to nie jest to samo. No bo null to znaczy, że obiekt nie został ustawiony i taki dostajemy właśnie błąd. A dlatego dostajemy tutaj null. Dzieje się tak dlatego, że to już nie jest API controller. Nie jest API controller, tylko zwykły MVC controller. I teraz to zatrzymajmy i żeby nie dostawać tutaj tego błędu, no to musielibyśmy tutaj dodać atrybut from body. From body. Teraz byśmy to musieli zapisać i uruchomić nasz kod. No to przejdźmy teraz jeszcze raz do Postmana i ponownie wyślijmy to żądanie z pustą nazwą użytkownika i hasłem. Wysyłamy. I teraz przechodzimy do kodu. Breakpoint został wyłapany przez debugger. I teraz jak sobie zobaczymy user for register DTO, teraz tu już nie dostajemy nulla, tylko pusty string. Teraz jak sobie przejdziemy krokowo do następnego kroku, no to tutaj dostajemy, że taki użytkownik już istnieje. Użytkownik o takiej samej nazwie już istnieje i taki komunikat dostaniemy na naszym Postmanie. Użytkownik o takiej nazwie już istnieje. No a to jest użytkownik, który jest pustym stringiem. Dobrze, zatrzymajmy sobie debugger i teraz tutaj na początku możemy sobie dodać ifa, tak? I w tym ifie będziemy sprawdzać, czy model state is valid, czyli czy model state jest prawidłowy. I sobie tutaj korzystamy z model state is valid i jeśli nie będzie valid, Zrobimy, jeśli nie będzie valid, czyli nie będzie prawidłowy, to zrobimy, że chcemy zwracać return i chcemy zwracać bad request. Bad request, chcemy go zwracać w tym miejscu i tutaj będziemy chcieli przekazać ten model state. Model state, czyli dokładnie to, co jest nieprawidłowego. I teraz możemy to zapisać i przejść do Postmana. Jesteśmy w Postmanie i ponownie wysyłamy żądanie z pustą nazwą użytkownika i pustym hasłem. No i teraz otrzymujemy, możemy sobie tutaj to zobaczyć, otrzymujemy informację z model state. Jest 400 bad request i password. Hasło jest wymagane, hasło musi się składać z 4 do 8 znaków i username, czyli nazwa użytkownika, jest wymagana. Wracamy teraz do naszego kodu i odkomentujemy tutaj zakomentowany atrybut API controller. Czyli teraz wracamy, że nasz auth controller, kontroler autoryzacyjny jest API controllerem, no bo jest i tak ma być, tego chcemy. I jeżeli teraz już jest API controllerem, to już spokojnie możemy usunąć tego ifa stąd, co tutaj dodaliśmy. Już tego ifa tutaj nie potrzebujemy. Tak, usuwamy. I nie potrzebujemy również tutaj tego from body. To również usuwamy. Możemy zapisać nasz kontroler. Mamy już walidację dodaną w user for register, czyli przy rejestracji użytkownika. No i teraz możemy jeszcze raz przejść do Postmana i wysłać żądanie. I teraz oczywiście dodaliśmy walidację, czyli będziemy mieć odpowiednie komunikaty. Przechodzimy do Postmana. Jesteśmy w Postmanie i wysyłamy pustą nazwę użytkownika i hasło. Wysyłamy i dostajemy odpowiedź 400, status kodu 400, bad request i dostajemy z model state dzięki naszej walidacji dostajemy te komunikaty znowu. Hasło jest wymagane, hasło musi składać się z od 4 do 8 znaków i nazwa użytkownika jest wymagana. Czyli nasza walidacja na naszym modelu działa. Czyli dodaliśmy walidację do naszego API i z racji, że to już jest API controller, że to jest jako API controller, tak ma być, no to nie musimy tutaj już mieć tego sprawdzania model state is valid. To jest niepotrzebne i tak samo tutaj przy przekazywaniu do metody nie musimy korzystać z from body. Dobrze, także zrealizowaliśmy walidację naszego API dla rejestracji użytkownika. Także w tym odcinku to będzie wszystko. Możemy oddać kody do repozytorium.